Cause the music does the good and it gets me, it, it gets me every time.
To od głównego wejścia?
Siemanko wszystkim na moim kanale. Dzisiaj przeprowadzimy sobie urbex opuszczonego, spalonego burdelu. Jest ze mną
Cześć, cześć.
kaczorek. Tak to mniej więcej wygląda z zewnątrz. Tam jeszcze jakiś budynek jest. Jest minus czternaście.
Strażnica. To jest strażnica.
Tam jest strażnica. Kaczorek mówi, tak mnie męczyliście, męczyliście, nagraj urbex z kaczorkiem, więc postanowiłem przyjechać do niego na dzielnicę i nagramy sobie urbexik.
To jest główne wejście. Od czego zaczynam? Od budynku czy od strażnicy?
Pierdzielamy się do strażnicy. Faktycznie spalony, ty.
No, spali, strażnicę też pospalili.
Tu był kibel.
Tak.
O, kible były.
Tu było jakieś zejście do kanału.
Ty, tam jest wejście na górę.
Tak.
Dawaj na górę wbijamy.
My tak tu zawsze wchodziliśmy.
Mam nadzieję, że kamera da radę nagrać przy takim dużym...
Tu dało się wychodzić. Tu widać jakieś zwierzę biegało.
Nie będziemy się wpierdzielać, bo są dziury w dachu.
No ja tu normalnie staję, ja tu normalnie wychodziłem. O. Tu właśnie było. Te, może tak ten tu.
No. Dobre. Kurde.
Spalony cały.
Spalony, spalony.
Ale do strzelania się nadaje.
Wielki mur. Tu był jakiś chyba garaż, multum śmieci.
No.
Lecimy dalej, lecimy na dół. Jest strasznie zimno. Kaczorek, będzie jakaś piwnica?
Będzie, tylko kurna głęboka, podobno taka jakby dwupiętrowa, tylko że tu.
Dobra. No więc lecimy dalej. Mam nadzieję, że się nie ślizgnę, bo te schody są strasznie zniszczone.
No.
Nasi tu byli.
Co?
Nasi tu byli. O, i wyrzutnia. Nawet jest alaka stara. O kurde.
Czoło.
Ale śmieci.
No bo tu też sobie w lato to żule sobie tu śpią.
No. Teraz to by żul prędzej zamarzł.
No. Tak, tak, za zobaczymy.
Tam ile doniczek.
Tak, ja na S G. Jak byłem, to tu się wpierdzieliłem ze snajperką i sobie stąd waliłem ich tu wszystkich na stół.
No, miejsce, powiem wam, że dość fajne na S G.
Tam, tam widać. No.
Ogólnie tu była kuchnia, z tego co wiem.
Kaczorek nasz przewodnik.
Tu była kuchnia, nie wiem dokładnie gdzie jest wejście, widziałem tam jedne drzwi. I ona została właśnie najbardziej spalona.
O czekaj, tu ciemno. Tutaj co mamy?
No mam na taką...
A tu jest ta piwnica?
Tak. Ale da się do niej wejść tak mniej strasznym wejściem.
Dlaczego miejsc strasznym? Patrzcie jaki dark room.
No bo tam...
Ja pierdzielę.
No. Tutaj była jakaś łazienka chyba.
Kaczor przewodnik.
Tu był też łazienka z kiblem tam. Kibel był.
sześć sześć sześć. Tu była kuchnia jakaś.
No może taka miły mini. Tu był bar. Tu był bar.
<laughs> Kaczor jak opowiada, co gdzie było.
Tam był, tam był bar. Nie, bo opowiadałem. Nie wiem, kolegi tata opowiadał. Mówił, że jeszcze pamiętał czasy.
Kolegi tata opowiada, bo korzystał.
Właśnie pamiętał, pamiętał czasy, kiedy ten burdel był cały.
No ci powiem, że
To chyba korzystał.
duży był ten burdel.
No. Gościu sobie niezłą willę zrobił, bo to była willa. Ostra, wielka willa.
Ostra wielka willa.
O.
Melo było.
To była jakby główna sala. Tam, tam z tego co wiem, tam z tego co wiem były dwie rury ciągnące w górę.
Wow! Ty, ale fajne miejsce.
Tu był basen.
Ty.
To jest basen.
Człowieku, ale wyczes miejsca.
To jest basen.
A tu jest woda?
No możesz uważać, bo lód jest ogólnie.
To nie będę właził.
Widać lód. Ale to był taki mały basen, tak żeby się zrelaksować, żeby położyć.
Ty, ale powiem ci, to był ekskluzyw burdel.
No.
To nie było byle gówno.
Tam zejście. Tu było jedno zejście.
Kurde. Tutaj musiała być jakaś scena.
Tak. To jakby było na górze, na górze było te.
Ja pierdzielę. A to co to za ten?
Tu widać, tu nie wiem czemu jest tu dziura, ale tu, tam jest na dół.
Łomatko bosko, ty jaki...
Można zejść tu na dół. Te specjalne schody. Nie wiem, na początku myślałem, że to winda, ale jak spojrzałem, że na dole są schody, to wątpię, by to była winda.
Kurde, patrz jaka... Ta jest.
No. Tutaj nie wiem, co to dokładnie było. Myślę, że może jakiś kurna parkiet, nie wiem, i oni chodzili sobie na dwór, bo tu... Nie wiem.
To był taras, a nie parkiet.
No.
Parkiet. Tutaj panie dla męskiej uciechy tańczyła, tam była widownia.
Ogólnie wiem to, że jak widzisz tutaj, tu, tu są, tu widzisz, tu są praktycznie wszędzie jakby okna. I z tego co wiem, to tam jest każdy pokój i on każdy miał takie okna. Nie wiem, pewnie żeby jak był no pokój, pokój samotności, o.
Pokój samotności, chyba po, pokój dla rozrywek męskich.
No.
Tam musiały być rury.
Tak, dwie rury były tam, z tego co wiem.
Ty, tu jak nic był lód.
Tu basen był.
Bo tutaj ktoś chodził. I nawet...
No tak, bo jest zamarzł.
Ta.
Tu jest cienka woda.
No tu nawet... No. Jest woda.
No.
Dobra, to lecimy... Gdzie? Na górę jeszcze?
Nie, możemy na górę.
Lecimy jeszcze na górę. Ładne graffiti, trzeba przyznać.
No, wymalowani nieźle.
Ładne, ładne.
Tam jest zejście, tam były bezpieczniki i różne takie. Tam dobra, to później zobaczymy. Myślę, że może wejdziemy tu głównym zejściem na dół.
Ale to wszystkie są połączone te wejścia?
Tak.
Aha.
Znaczy chyba te jest właśnie oddzielne, to najwyżej jak nie trafimy, bo ja pamiętam my.
Dobra, właź tam wyżej.
Tak? No.
Kaczor tutaj dziewczynki przyprowadzał.
Tu był pokój, tam był balkon, a tu była kuchnia.
<laughs>
To było widać, tu była kuchnia.
Gdzie?
Właśnie ona jest najbardziej zniszczona i tu wchodzimy.
Aha. Wszystko spalone.
Tak. Były schody tam, są jeszcze schody tu.
Ty, ale to już od dawna ten burdel nie istnieje.
Co?
Od dawna ten bunkier nie istnieje. Znaczy bu bunkier, burdel!
No.
Czekaj, ściągnę, o! Ściągnę komin, żeby było mnie lepiej słychać.
No.
Bo sportowa cicho nagrywa.
To było tak jakiś tarasik.
Tarasik. I jakiś mądry człowiek choinkę na czubku dachu tego komina.
No właśnie, nie było tego no to. To jest tam, bo tam jest drabinka, może. Tu się wchodzi. Tu jest, nie wiem co to dokładnie było. Tu, ale to był chyba jakiś taki...
Wejście na dach jest, a nie co tu było.
Taki strych jakby.
Strych.
No.
Ja pierdzielę.
No.
Czekaj, uważaj, bo tu nie wiadomo jakie deski są w jakim stanie.
Nie, wszystko tu jest akurat betonowe. O. O, tu było ogólnie...
Ta, tędy ktoś się wdrapywał. Wlazłbym tam, ale bym zamarzł teraz, a nie wlazł.
No.
Jest tak zimno.
Zaraz jak zawalone tu, od tej kuchni. No tu była kuchnia.
Dobrze, że nie przyszliśmy tu w nocy, bo tak nie byłoby co nagrać po ciemaku. Dobra, trzeba zejść po tych stromych schodkach. Dobra. O, tu też był kibel.
Tak.
Ja pierdzielę, ty.
A ja ten duch, to ci pokazałem, to znalazłem tam. Tam, no.
O.
A tu nie wiem, to dokładnie... To chyba też jakiś taki strych jakby.
Ty tak to trzeszcz jak po tym idę.
No.
Tylko nie spierdziel się.
Nie stwierdziłem, ja znam co się będzie.
Ja wiem, że znasz. No i stąd co można było patrzeć, jak dziewczynki tańczą. Dobre.
Ja twierdzę, że tutaj normalnie się ludzie wchodzili na górę i jak były laseczki, to oni sobie tu stali i sobie oglądali z góry wszystko.
No ta.
No.
Powiem wam, że fajne miejsce tu musiało być kiedyś.
Mojego kolegi ojciec ma około kurde już sześćdziesięciu pięciu lat, nie? To jest po...
No to pewnie jeszcze czasy jak w Polsce mafia rządziła, bo to jak nic.
A to ponad... nie wiem ile.
Na tej zasadzie to polegało. O.
W sumie tak. Do końca nie znam historii.
Teraz tak byś na dole tam stanął i Ave Papa. Jak nic to polska mafia musiała łapę na tym trzymać. Tylko ciekawe którzy. Czy wołomińscy, czy pruszkowscy? No to jest po stronie... Czekaj, Wisłę przejeżdżaliśmy, nie?
No.
No to jest po wschodniej stronie, po wschodniej wschodniej Wisły, czyli Wołomin.
Bardziej do Wołomina by było. Bardziej Wołomin dla mnie. No.
Zielonka.
No. Zielonka jest to. O.
Tam?
Tak.
O, tam ktoś sobie biegnie. Jakiś gościu biegnie, a my po dachu chodzimy. Dobra, wbijamy się do tej piwnicy, bo to chyba najbardziej zainteresuje naszych widzów.
No.
Może coś tam...
No powiem ci, że jak ja tam chodziłem z kolegami, tak jeden zaczął pierdzielić, to się straliśmy. Bo to w lato było.
Dobra, kaczor, czego się strasz?
Ja się teraz już nie znam, bo żuli teraz nie.
Ty, ale byłaby opcja, jakbyśmy jakiego trupa tam znaleźli.
No.
To tu? Nie.
Weź kurna, nie pierdol. W jednym urbeksie w jakiś amerykańskim jeden znalazł trupa. Nie, ale wątpię, bo... A to tu schodzimy?
No tutaj dawaj, wbijamy. Włączaj latarkę.
To jak ją włączyć?
No nie wiesz? Tam masz przycisk.
O, no dobra.
A ty, tu to, to cieplutko jest.
No.
Ty, tu to jest cieplutko. O, latarka w ręku. Latarka, a raczej kamera w ręku, to i lepiej idzie. Ty, zobacz tutaj co jest. Kurwa, jakby jakieś...
Tak jest.
No. Jakieś szafki. Może taka szatnia była. Rury.
Ale je śmierdzi. A nie, to było ten. Ty patrz, tu są prysznice. To.
Gdzie?
No to nie są jakieś prysznice?
Nie, taka się... Ten...
Ale to tak wygląda, jakby były jakieś
Tak, dziwki się tu kąpały.
He.
Tu tak jakby... Nie wiem, co to jest.
Może jakaś spiżarnia? <laughs>
Ty, tu zobacz jaki bajer. Boil! Ale wali gównem. Czekaj, bo... Zapisałem sobie wideo, żebym nie stracił, wiesz. A tu jest wyjście jedno.
Gdzie?
Tam jest wyjście.
Tak?
No.
O, to, a to pewnie do tej kuchni. Ty, to tu było zejście, to był pewnie...
Ty, jak wyłączyłem latarkę, to faktycznie nic tu nie widać, kompletnie. Ja pierdzielę. Dark room jak ta lala. Tu byliśmy.
No.
Idziemy dalej.
Tam przyszli.
Tam jest. Idziemy tam.
Właśnie tutaj gdzieś widzieliśmy te...
Tu był prysznic.
No chyba tak. No.
Ty, ale tu to cieplutko jest w porównaniu do tego, co jest na dworzu, to tu jest bajka.
No, i
Ty, zobacz tu jaki... Tu były płytki, zobacz.
No.
Są płytki. Czyli tu coś musiało być.
O, ktoś Slendera sobie zrobił.
Slenderman. Nie chciałbym teraz, żeby mi baterie padły i w takim Slendermanze być tu. Nie?
No. Tu.
Ty, no jak wyłączysz latarki, to nie widać nic kompletnie.
No nie.
O. Ciemno.
To chyba tu zaraz było tak, to tu było jacuzzi.
Tu było jacuzzi?
Gdzieś tu, o jest, widzisz tam?
Gdzie? Aha! Ty, ale opcja. Jacuzzi tu było.
No, tu się kąpali. I tu jacuzzi.
Czekaj. O, musiałem... Faktycznie.
No.
Tam coś, kurde, jest.
Rury jakieś pewnie szły.
Rury. Tutaj była chyba ten, do świateł.
Ale tu było jacuzzi. No.
Tam, oprzyrządowanie.
Tu też widać.
Ty, tam jeszcze można iść.
Nie?
Tam. Czekaj, zmienię baterię, bo mi padła. Dobra, lecimy dalej. Tu jest słynne jacuzzi. Bateria wymieniona. Przy takim mrozie to ma prawo się szybciej zużyć.
Stąd przyszliśmy.
O człowieku, tu jakieś, tak jak podczas wojny, takie okopy były z desek porobione.
Tam dalej nie, nie wiem.
Kurde, i to w pi- piwnicy takie cudo?
No. To, a tu już na razie wychodzimy.
Ty, a tu normalnie jest jak bunkier z żelbetu. Ja pierdzielę. A tu już jest wyjście?
No na razie, jest na razie to wyjście ten główne tylko. To tam nic nie ma, to są te takie wyjścia.
A skąd wiesz? O, pówka, pewnie się ktoś tu szarpał.
Tam później wyjdziemy, może coś tak, to pójdziemy tu naokoło.
No idziemy, prowadź.
A tu widać te pokoiki były, tu widać takie wejście.
Człowieku.
No i tak jak mówiłem, zobacz, tu jest oddzielny, tu jest oddzielny pokoik.
Grafy, dość fajne.
Tu widać chyba była jakaś, nie wiem, to...
Ta, takie pokoiki tu były i z widokiem na niebo.
A tu nie wiem co było.
Pewnie kibel. Nie, kibla tu nie było.
Kolejny pokoik drzwi.
Może szatnia.
Kolejny pokoik drzwi. O, a tam da się iść dalej. Później tam pójdziemy.
O.
Tu, o, a tu jak się strzelaliśmy, to zawsze można było, tu było wyjście, którym można było wyjść z powrotem na powierzchnię. To wyjdziemy przy tym tarasie. No, po kolejny pokoik tu.
Welcome to my world.
Ale widać tego, jaki był dach.
Z azbestu.
No.
Kiedyś tylko azbestówki były.
O, tu. O, a w tej części to tu nie wiem.
O. A tutaj był Dirty Dancing.
Tam chyba było też wyjście na rurko. Może?
Ja pierdzielę, wyobraźcie sobie, jak to miejsce kiedyś musiało tętnić życiem. To jest ogromny kompleks.
No podobno to był bardzo dobry, ale lepiej, że obok są te.
Tak. A obok jest zakon sióstr zachrystianek.
I on był jeszcze jak ten burdel był cały. Już tam siostry były.
Tak, obok jest za, ten, zakon.
Tutaj jest kolejny jakby.
Drzwiami. Tutaj to wiadomo, pewnie, pewnie już wiadomo, tutaj jest normalne to wyjście.
Tam jak lód, jakie sople. A, to tu jest to wyjście na górę. O.
Tutaj zasypane. Kolejny pokoik. Kolejny.
To nie powiedziałem, że to pokoiki są, tylko to coś innego musiało być. To jest jakiś odpływ, rura, rury. To tu musiało być jakieś prysznice albo coś. No, tyle pań, co tu musiało pracować, to coś musiało być na rzeczy, nie?
Jest kolejny.
Tu ko- kolejne segmenty z pokoikami. O.
To bardziej tak jakby wygląda, że każdy jest podzielony, tak? To gdyby tam na przykład stał...
No trzy pokoje miałeś. Jeden, dwa, trzy. O i graffiti.
No, albo tu zasłonki były.
Ciort wie, nie dowiesz się nigdy, co tu było. W pełni.
No.
O. Kolejne grafy. Sztuka ulicy, Miś Jogi. Mario Nadenty. Mario. Jakieś wrota. Ja pierdzielę.
Tu kolejny pokój, dead.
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 I see dead people.
Dead.
Dobre.
Tak?
Na miniaturkę takie sobie ustawić dead. Dead.
Dead. Już pamiętam, chyba był znak szatana.
To bardziej bym powiedział, że my przyszliśmy tutaj zamiast zwiedzać sobie urbexik, przeprowadzać, to my sobie zwiedzamy graffiti. O, tu już dla głodnego to wie, jak ktoś...
A nie pamiętam, czy tam nie... Bo pamiętam, że gdzieś był ten znak tych szatanistów, tylko nie wiem, w którym miejscu. Nie wiem, czy właśnie tam gdzieś przy zapchodzie nie był.
Człowieku, dość duży ten kompleks.
O, to kulki A S G, to pewnie po ostatniej bitwie mojej. W sumie tu nikt się oprócz moich ziomków nie strzela.
Multum tych kulek jest.
To co jest? To to jeszcze tego nie wiem. Ach, nie co.
Miłość jest naj. A tu co jest?
No nic.
Multum śmieci. Wszędzie śmieci, śmieci, śmieci.
To były bezpieczniki od całego burdelosa.
No może od całego to nie, a od pewnie jakiś
Co to? Znowu myślałem, że to R C pięć. A tu nie, to jakaś taka pusta sala.
zestaw rakiet.
Ale to w disco se jarali.
Aha, faktycznie.
Może sobie przychodzą.
Mądre ludzie, a to może jacyś bezdomni se palili.
No.
Ja pierdzielę.
Ja jestem ciekawy jeszcze ile to...
Ty, patrz, jest w ścianie Judasz. Tu jest, można zobaczyć, co jest po drugiej stronie. No tak, powiem, może jakaś tapeta była albo obraz i ktoś w tym momencie podglądał.
Może idziemy jeszcze raz tam do tam, do tamto miejsce.
Tam byliśmy.
Ale chociaż tam jeszcze w środku, po środku było takie miejsce.
To dawaj, idziemy.
Było chyba
Ty, tutaj w środku to cieplutko, fajnie jest.
No.
Nie jest tak, nie ma takiego mrozu. Nie, no to już byliśmy, panie Kaczor.
Wiem, wiem, ale chodzi o to, ja gdzieś tu. O! O to tu, co tu. Tego nie sprawdzaliśmy.
Aha.
Tu. Tu chyba też były tu.
Nie, większość pomieszczeń jest taka sama.
No, no to widać. A to były pokoiki.
Myślisz?
Może.
Tu może te panie dla towarzystwa miały swoje cele.
Tu pewnie może łóżka były i się tu rypali, no.
Może, albo jakieś cele tu były.
Nie no, cele w burdelu.
A co? Myślisz, że większość tych pań to siedziała z własnego wyboru? O. P X M trzydzieści.
A to moje. No to się nie widzę. To jest akurat moje.
Ty kurwa śmieciarzu jeden. Mało tu śmieci jest?
Ale to kolega odpalił i zostawił.
A, kolega. Teraz kolega, słyszeliście, nie? Dobra, wybijamy się na zewnątrz chyba.
No.
Tu nie ma nawet jak wyjść, ty.
No tutaj to będzie przez krzaki, bo są krzaki.
To nie dasz rady? O kurwa, zaklinowałem się. O, mój plecak. Ty, coś mnie trzyma. Dobra. Wyłaź, jakieś, jakieś ciecie jadą do nas tam.
Po...
Ktoś przyjechał sobie podriftować, dobra.
Jak ci w auto przyłożą, to...
Dobra, mordeczki, to byłoby na tyle z urbexu. Jak wam się filmik spodobał, łapka w górę.
No chyba to... Chyba to wszystko.
Tu cały mur, jak to wszystko wyglądało.
A tam parking.
Tam jakiś dzik driftuje.
I tam był parking ogólnie dla ludzi.
Z zewnątrz jak to wygląda, naprawdę duży kompleks.
No.
Więc trzymajcie się, moje mordeczki, ciepło. Na razie.
Cześć!